Eee, witam wszystkich serdecznie. Tych, którzy już... Eee, niektórych po raz drugi, bo mieliśmy okazję widzieć się niedawno w Poleskim Ośrodku, w Domu Literatury, a teraz witam Was w gościnnych program, progach Poleskiego Ośrodka Sztuki. Eee, mm, może poproszę najpierw Panią o dwa słowa e, przywitania.
Dziękuję serdecznie za pospiech galerii tutejszych. Z całą przyjemnością witam komiks ponownie w Polskim Ośrodku Sztuki. Naprawdę wielka przyjemność z wami współpracować. Pełen profesjonalizm i w ogóle wszystko co najlepsze.
Witam bardzo. W tym roku spróbuję, nie będziemy tłuc tyle szkła co w zeszłym. E, dobrze. E, w Polskim Ośrodku Sztuki mamy trzy wystawy. E, pierwsza z nich e, jest tam w tamtej sali. E, to są prace Katarzyny Niemczyk. Nie wiem, czy Kasia tutaj do nas już dotarła. A jeśli nie, to na pewno będzie...
Jutro, jutro będzie.
A jeśli nie, to na pewno będziemy można ją spotkać jutro na festiwalu. Jak pewnie wiecie, albo większość z Was wie, Kasia Niemczyk jest osobą, która rysuje w tej chwili dla, dla Marvela, a udało się to dzięki temu, że jej portfolio trafiło w ręce niejakiego pana Cebulskiego na naszym festiwalu. Więc to jest jakby taki trochę też nasz, nasz sukces, że, że Kasi Niemczyk się udało i że ta wystawa jest jakby efektem tego wydarzenia. E, dobrze, druga wystawa, e, którą e, tutaj mamy, to jest wystawa prac Krzysztofa Gawronkiewicza, tego oto pana. E, którą, którą e, udało nam się przygotować dzięki współpracy z B W A w Jeleniej Górze i dzięki współpracy z Piotrkiem Makłajewskim. Piotrek? Widziałem. A, dziękuję bardzo. Eee, także też zapraszam do jej za chwilę oglądania. Ciebie poproszę, Krzysztofie, o kilka słów na temat tego, co, co jest na tej wystawie.
Nie Piotrek? Nie, to ja Piotrka zapraszam w takim razie. A ja potem zaproszę do, na piwo, wino i tak dalej.
Ja tak bardzo, bardzo, bardzo krótko może powiem, że zapewne wszyscy znacie Krzyśka Gawronkiewicza.
Piotrek pięknie mówi.
Krzysiek jest osobą właściwie od początku związaną z łódzkimi konwentami. Był tutaj wielokrotnie nagradzany, jest świetnym rysownikiem, jednym z najlepszych rysowników polskich. I wystawa, którą tutaj możemy dzisiaj oglądać, to jest wystawa Krzesło w piekle, przygotowana w zeszłym roku w B W A, w galerii B W A w Jeleniej Górze. Wystawa była pokazywana w kilku galeriach sztuki współczesnej w Polsce.
Tutaj, tutaj możemy zobaczyć w Poleskim Ośrodku Sztuki fragment tej wystawy. Muszę też dopowiedzieć, że prace są pokazywane w formie, nie, nie są to niestety prace oryginalne Krzyśka. No i tej wystawie, gdyby ktoś miał niedosyt po, po obejrzeniu tej wystawy, to tej wystawie towarzyszy również album Okazała Księga wydana wspólnie z tym oto panem, z Kulturą Gniewu, pod, pod tym samym tytułem Krzesło w piekle. Także zapraszamy do oglądania zarówno wystawy, jak i albumu.
Dobrze, dziękujemy. I trzecia wystawa znajduje się na zewnątrz. Myślę, że Łukasz Kowalczuk za chwilę poprowadzi nas do tej wystawy i opowie trochę, co na niej się znajduje. Natomiast ja chciałem bardzo serdecznie podziękować Wojtkowi Łowickiemu.
Brawo!
Nie! Chodź, chodź, chodź. I tak mnie nie widać.
Chodź, chodź.
Taki malutki.
Chciałem podziękować Wojtkowi, który po raz kolejny zrobił wszystkie wystawy na festiwalu i który jest po prostu mistrzem świata i bez Wojtka...
Ale w czym?
<laughs> To zaraz opowiesz czym.
Nie w wystawach. Nie, nie.
Tak. E, także Wojtku, bardzo Ci dziękujemy, że znowu zechciałeś z nami pracować i mam nadzieję, że za rok też się spotkamy.
Ja dziękuję, że chcieliście i jak będziecie chcieli, to będziemy sobie dziękować za rok.
Dobrze. Nie wiem, czy chcesz coś o wystawach?
Nie, bo jestem dzisiaj taki, że, znaczy cieszę się, że Państwo żeście przyszli i ja bym się cieszył, żebyście, żeby te wystawy wam się podobały, te i wszystkie inne, bo przecież to, no otwieraliśmy już kilka, czy otwieraliśmy, tak, dobrze, e, kilka wystaw wcześniej. Najważniejsze, żeby się wam podobało, żebyście czerpali przyjemność z oglądania pracy, ale ja myślę, że najważniejsze jest, że to usłyszycie artystów samych, czyli właśnie usłyszeliśmy już częściowo i teraz właśnie Łukasz chciałby opowiedzieć o swojej, co będzie może ciekawe, bo to będzie taki performance, troszeczkę wyjdziemy na zewnątrz, tak?
Tak, ale, ale ja opowiem teraz, tutaj.
Także myślę, ja oddaję głos artystom. Tak, to jest najważniejsze. Ja jestem tutaj, o, to jest moje, to jest moje miejsce w
Jeszcze raz poproszę o brawa dla Wojtka.
Ja dziękuję za przybycie i, i uważam nasze wystawy za otwarte.
Tak.
Y, jeszcze ja właśnie coś powiem.
Ja uważam.
A i teraz tak.
Tak, tak zanim.
Dziękuję. Oddaję Was w ręce Łukasza.
Y, tak, nie, jakieś myślę cztery minuty. Powiedzmy.
Czas start.
Czas start. No więc przy okazji ostatniej mojej wystawy w Warszawie, wystawy pod tytułem Tylko wrestling jest prawdziwy, moja, że tak powiem, przemowa była okropna, więc tym razem się przygotowałem i wszystko mam w punktach. Będę teraz odtwarzał to z pamięci. Po pierwsze chciałbym podziękować wszystkim Państwu, którzy chodzicie na wystawy, w szczególności wystawy komiksu, bo w sumie co, no dla Was warto, a Wy wiecie, że warto na nie przychodzić, więc w sumie prosty, bardzo prosty układ. Eee, Chciałbym podziękować też organizatorom za akceptację mojego wproszenia. Podziękować też wszystkim przyjaciołom i znajomym z Komiksowa, z komiksowej w sumie rodziny, którzy mnie, którzy mnie cały czas jakby wspierają. I to jakby napędza właśnie cały ten, cały ten temat. Na czele z ekipą z A T Y, która chyba jeszcze z hotelu nie dotarła. Ekipą odpowiedzialną za wydanie tego komiksu, który będzie jutro dostępny na stoisku numer piętnaście, czyli szlamtologii. To są rzeczy, które są na zewnątrz między innymi, są tutaj, ale po polsku dla odmiany. Eee, Jezu, co jeszcze miałem powiedzieć? Nie, jeszcze, jeszcze pół minuty, tak. Mm. No i dzięki temu wsparciu, to, to wszystko, co tam jest na zewnątrz, to jest też jakby świadectwo ciężkiej pracy, którą mogłem wykonywać dzięki wsparciu e, wszystkich, o których wspomniałem wcześniej. E, ciężkiej pracy i to jest dowód na to, że nie trzeba wcale umieć rysować, żeby jakoś się po prostu przebić, bo tu ostatni, ale nie mniej ważny punkt, e, właściwie to od jutra mogę sobie mówić, że zajmuję się zawodowo komiksem i ilustracją, ponieważ przechodzę na taki tryb już teraz, więc dzięki temu wsparciu i to, co tam zobaczycie, to jest właśnie to, jak do tego doszedłem i właściwie tylko za chyba jedną historyjkę z, z tych, które zobaczycie, zapłaconą. To jest, to jest taka ciekawa, dwadzieścia pięć dolarów za planszę, także ja potem i za jakiś kwadrans, za jakiś kwadrans możemy się umówić na zewnątrz, jak ktoś ma jakiś problem, to mu wszystko tam to wszystko wytłumaczę, oprowadzając po wystawie.
A to nie
Także za, za kwadrans widzimy się na zewnątrz.
To może... Nie, to Łukasz, to ja mam inną propozycję.
Okej.
To może teraz zabierz Państwa na zewnątrz, a potem jak wszyscy wrócą, to, to zapraszam na nie
Ale dasz wszystkim radę?
Po kolei.
tylko lampkę wina do baru.
Ale no dobrze, idziemy, tylko tutaj spakuję ten komiks. Zapraszam.